Kończymy w tym roku koncertem galowym obchody sześćdziesięciolecia Państwowej Szkoły Muzycznej Janiny Garścik w Chrzanowie. Ten koncert miał się odbyć już w nowym budynku na ulicy Borowskiego jeden. Niestety życie pokazuje, że nie zawsze jest tak, jak sobie wymarzymy, więc jeszcze ostatni koncert w Urzędzie Stanu Cywilnego będzie teraz tutaj.
Słychać już próby, słychać chór, czyli wiadomo, że chór wystąpi, ale to w ogóle jest takie podsumowanie waszej działalności właściwie corocznej.
Tak, mamy, chór będzie rozpoczynał koncert. Jeszcze mamy potem naszych wspaniałych uczniów, którzy w tym roku zabłysnęli. Nawet pochwalę się, mam swojego ucznia, który już zdobył laury na konkursach w Polsce i za granicą. A potem będą jeszcze absolwenci, którzy kontynuują naukę w drugim stopniu na studiach.
Ta dzisiejsza uroczystość wyjątkowa, bo też y, będą medale.
Będą medale, tak? Mamy jeszcze, można powiedzieć, rzutem na taśmę medale dla nauczycieli za długoletnią służbę.
Jaki był ten rok dla was, oprócz tego, że y, oczywiście świętowaliście, no i też myślami już jesteście chyba w nowej siedzibie, choć to się przeciąga.
Tak, ma Pani rację. No, świętowaliśmy sześćdziesięciolecie, ale te, to świętowanie cały czas było po drodze z tym, że robimy remont i odbiory nowego budynku i zastanawialiśmy się, co jeszcze tam poprawić, czy zrobić tak, żeby było jak najlepiej dla naszej szkoły i dla przyszłej placówki, bo tak jak mówimy, chcemy, chcemy tam jeszcze otworzyć przyszłościowo drugi stopień.
Proszę przypomnieć, w jakich kierunkach czy na jakich instrumentach Państwo szkolicie?
A, dobrze, będę wymieniał fortepian, skrzypce, wiolonczela, gitara, saksofon, klarnet, obój, trąbka, co jeszcze, akordeon, perkusja. Od września mamy perkusję.
Czy zapisy już zakończono, czy jeżeli kogoś jeszcze skusi choćby dzisiejszy koncert i te umiejętności do tego, żeby spróbować podjąć naukę?
Już przesłuchania już dla uczniów, którzy chcą rozpocząć naukę, już się zakończyły i już organizację zamykamy, także chętnych na przyszły rok zapraszamy. Ewentualnie pytać we wrześniu, bo czasami dzieci rezygnują, znaczy nie przystępują do nauki od września, bo coś im się odmyśli, prawda? Jest różnie. W życiu jest różnie.
Sądzi Pan, że ta nowa placówka rzeczywiście sprawi, że no po pierwsze warunki będziecie mieć lepsze, a po drugie rzeczywiście rozwiniecie skrzydła, to też zachęci do tego, żeby, żeby się uczyć, żeby muzykować.
Myślę, że tak, że tam warunki mamy dużo lepsze i to też będzie taką mobili-, mobilitacją dla uczniów, żeby jeszcze lepiej grać, le-, lepiej się uczyć, bo będą, będziemy mieć na pewno więcej koncertów z tej, z tej, przez to, że mamy inne możliwości, prawda? Nie musimy szukać gdzieś, gdzie moglibyśmy koncert dać.